Ostatnia jazda KTM SX 85. Hej, tu w dzisiejszym odcinku ostatnia jazda na moim KTM SX 85 z roku 2019, więc oglądajcie, będzie na pewno zarąbiście, na pewno sporo gleb, no i oczywiście subik, social, wiecie, o co chodzi, no i idziemy pojeździć. Zobaczcie, ten motocykl już mi jest ewidentnie za mały, ponieważ mam 1,70 m wzrostu i mogę na nim usiąść jak stary na kanapie z browarem. <laughs>
Kurde, kurde.
Więc jeśli myślicie nad kupnem motocykla, a macie podobny wzrost do mnie, no to zalecam 150. A jeśli jesteście zainteresowani kupnem właśnie tego motocykla, to w kolejnym odcinku dowiecie się, gdzie go kupić i za ile. No bo jest już trochę przymaławy i trochę jakby miękki. No i teraz ostatnia jazda, slow wheelie, podjazdy i tak dalej, do garażu na serwis i pa pa! Coś tam na koło powyrywam, ale jak widzicie, cały czas mi gaśnie. A to jest przyczyna tylko i wyłącznie tego, że jeździłem dosyć długo na motocyklu enduro ze sprzęgłem enduro, a tutaj jest typowa krosówka, sprzęgło 0,1, puszczasz i jedziesz. Więc jest ciężej. Kurde, tu sprzęgła nie ma. To jest najgorsze. I ciężko mi tak wybalansować. No, o tym mówię. No, o tym mówię. No widzisz to? Nie jestem w stanie dozować sprzęgłem. Muszę więcej gazu dawać! Dobra, trzeba coś pojeździć ostro. Kurde, kręcę się jak jakiś fidget spinner, gościu.
Kurde, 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 kurde.
No i co? Było slow wheelie, więc teraz mała żwirenka atakuje jakieś podjazdy i zobaczymy, jak to się różni od 150.
No chuja,
O kurwa! Na samym wjeździe jest podjazd od razu, bo tutaj trochę zarośnięty. Pach, pach, tutaj tędy się jedzie. Tu lajtowo, tylko musiałem na pewno <laughs> o wiele mocniej odkręcić manetę niż w 150. O kurde, ale tutaj jest gibko, gibko na tym piachu. Na pewno 150 jest, przez to, że jest większa, masywniejsza, to lepiej się nią steruje. Po tej nauce slow wheelie i ogólnie teraz skakania czuję, że 85 jednak nad skokami ma przewagę. I co by nie mówić, to jest bardziej zwinny motocykl, lżejszy. No i kurczę, no jakbym miał porównać 150 i 85, to to jest dla mnie taki Moon, a 150 to jest taka zjazdówka. Wy rozumiecie, o co chodzi, takie porównanie do rowerów. Tej! Patrz teraz to! Rozpędzam się, tam jest w połowie taki wyskok i wskakuję do góry.
To żebyś czegoś nie wyrąbał na gwiazdkę, tak?
Będzie prezent pod choinkę dla mamusi. Tata! Coś mi się wydaje, że na 85 musi być ostatni strumyk zaliczony. Szybka zawrotka. Już zaczyna parować. No i oczywiście w najważniejszym momencie GoPro postanowiło mi zrobić psikusa i rozładować się po prostu. I nie był to pierwszy raz, ale na szczęście nie utopiłem w tym strumyczku 85, w przeciwieństwie do 150 z poprzedniego wyjazdu. Teraz wlatuje klip.
Tak! Ale na szczęście bezpiecznie dotarłem do domu i ten odcinek w tym miejscu się kończy, a następny będzie się tutaj zaczynał. Więc wyczekujcie, bo w kolejnym odcinku powiem wam, co do tego motocykla dorzucam, w jakim on jest stanie, no i oczywiście gdzie i za ile możecie go kupić. No i do zobaczenia. Nara! Ale oczywiście strzelcie łapkę w górę, będzie mi mega miło. <laughs>